Jak naładujesz już pięć dwudziestek, no to kurczę, nie uniesiesz tego ciężaru. Nie no, ty byś uniósł, nie? Starczy, bo zrobiłem piętnaście albo więcej. Nawet muzyka dzisiaj nie gra. Kurczę, trzeba będzie śpiewać. De confusione sarà per te ti amo. Kto to śpiewał? Jaka liga? Dzień dobry YouTube. Wczesny poranek, yy, wtorek. Lecimy na trening nóg. Trening nóg dzisiaj na początek, zawsze na treningu nóg, teraz wykonuję go raz w tygodniu. Był taki okres, że czwórki trenowałem dwa razy w tygodniu, ale teraz jestem w tym okresie takim odpoczynku, więc te treningi nóg nie są teraz takie mocne, bo to jest taki okres właśnie przygotowawczy do tego, co się będzie działo już od trzeciego sierpnia. Wtedy wejdą już mocne treningi, wszystko będzie już zaplanowane pod dyktando. Teraz te treningi, te treningi są takie, że mam przepompować ten mięsień, nic do upadku mięśniowego. Nieraz mam ochotę ciężko potrenować, ale yy, no nie mogę, nie? Żeby to tak wszystko dobrze wyszło, żeby to ten organizm był zregenerowany, te stawy, te ścięgna, yy, nabrać ochoty do dźwigania, yy, żeby móc później no, robić te treningi naprawdę dosyć mocne. No tak, dzisiaj zaczniemy sobie do góry we FrytaGym. Będzie to uginanie ramion. Ramion. Już tam nogi, ale już tam by się łapy zrobiło. Nie, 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 nie. Uginanie nóg na maszynie. Cztery seryjki uginania, później martwy ciąg o prostych nogach na T-barze. Tutaj sobie zrobię trzy serie. Lubię zrobić sobie dwójki, nawet jak nie są one w planie, przy czworogłowych, bowiem fajnie mi tą tylną taśmę rozgrzeją, a nieraz przy tych jak ciężkich siadach i tak dalej. No jest to dosyć słaby mięsień w porównaniu z czworogłowym, więc dobrze lubię mieć go gdzieś tam rozgrzanego. E, więc później zejdziemy sobie na dół po tychże dwóch ćwiczeniach i tutaj sobie zacznę czwórki od e, suwnicy skośnej, w górę wyciskanie wąsko. E, myślę, że też tutaj pojawią się cztery serie. Potem dopiero e, przechodzę na mm, wyprosty nóg. Kiedyś robiłem te wyprosty nóg jako pierwsze ćwiczenie, ale powiem Wam, że nie czułem tego ćwiczenia jakoś tak, dlatego teraz to zamieniłem. Jest to ten okres taki troszeczkę próbny, już tak robię jakiś czas. Yy, te wyprosty, gdzieś tam te kolana, może ten pesel już jest za duży.
Gdzieś tam te kolana bolą, natomiast jak zrobię takie ciężkie, ale nie ciężkie ćwiczenie, bo suwnica to jest takie bezpieczne ćwiczenie, to nie jest siad. Yy, Później jak przechodzę na te wyprosty, to już czuję naprawdę i rozgrzane kolana, i ten mięsień jest napompowany i wtedy naprawdę czuję to ćwiczenie, jak to wchodzi, jak się ten mięsień pompuje i przede wszystkim mi nic nie boli. Zazwyczaj mi nic nie boli. No dobra, to mamy te ćwiczenia. Później znowu wracam sobie na, w tym okresie na suwnicę i wykonuję jednonóż wyciskanie i tutaj robię sobie trzy serie, ale prawa pracuje, lewa pracuje, lewa odpoczywa, prawa pracuje, prawa odpoczywa, lewa pracuje. Nie robię żadnych przerw, tylko robię to w całym ciągu. Wycisk-, wyciskanie sobie raz prawa, raz lewa i dopiero jak zrobię trzy razy na tą, trzy razy na tą, to dopiero odpoczywam. To wszystko za chwilę zobaczycie. Następnie kolejne ćwiczenie, tu już będzie taka seria łączona, robię takie syzyfki na maszynie Schmidta bez żadnego ciężaru z dziesięć powtórzeń i przechodzę do wykroków. Tutaj dwie, trzy serie, w zależności naprawdę jak się będę, będę czuł. I to mamy zrobione już wszystko, będzie cały trening zrobiony, myślę. Mięśnie brzucha trenuję poniedziałek, środa, piątek przy klatce piersiowej, bo wczoraj był poniedziałek. Robiłem klatkę pierwszą i triceps, to też nagram ten odcinek, a dzisiaj wasz ulubiony odcinek, czyli wszyscy lubią oglądać nogi, wszyscy lubią trenować nogi. Przemek już podjechał, także idziemy na górę i zaczynamy robić trening. Tam też od czasu do czasu się jeszcze odezwę, ale raczej skupiamy się dzisiaj na treningu, choć te treningi, jak mówiłem, są na luzie. Idzie. Dołożymy ciężaru do góry, tak jak mówiłem sobie, zaczynamy od uginań, cztery serie, już jesteśmy po jednej serii, takiej wprowadzającej. Teraz myślę, że zrobimy jeszcze trzy cztery serie, w zależności jak nam to wyjdzie. A potem drugie ćwiczenie, też już zobaczycie, to jest tutaj martwy ciąg o prostych nogach na T-barze z uchwytem od najszerszego, bo wygodnie. Uff.
Artlist dot I O.
Dobra, jedziemy. Mogę sobie założyć taką rączkę, ale to jak jednorącz gdzieś tam robię, ale ostatnio mam patencik na to. I bardzo dobrze się z tym robi.
Music licensing reimagined.
Ale po tych uginaniach nie jest ciężki ciężar. Po tych uginaniach fajnie. Czuć, zobaczcie sobie, jak rozciąga, od razu czuć każdy mięsień.
Artlist dot I O.
Cudownie. Jak zauważyliście też, a może i nie, tutaj taką mam, prawda, przelotówkę tutaj na talerzach, a to dlatego, że ten talerz jest mniejszy, jak robię zajęcia grupowe, to później ludzie sobie dokładają i jest mniejszy talerz, dziesiątka, bo nie każdy dwudziestkę podniesie, to tak w kół woli informacji, dlatego jest na talerzu, bo jak większy talerz potem się wsuwa, to żeby nie podnosić tej sztangi, bo jak naładujesz już pięć dwudziestek, no to kurczę nie uniesiesz tego ciężaru.
Music licensing reimagined.
Nie no, ty byś uniósł, nie? <laughs> Dobra, idziemy. Druga.
Artlist dot I O.
Elegancko. Letkie. Takie ma być. Dobra, do góry mamy koniec, idziemy na dół.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
I tutaj dokończymy dalszą część treningu. Zaczniemy od wypychania, jak mówiłem, wąsko, a później już z gorki. Już, już po seriach rozgrzewkowych. Rozgrzewkowych, wszystkie serie teraz to są ro, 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 rozgrzewkowe. Okej. Niziutko na platformie, stopy na szerokości bioder, wąziutko. Nie jest to jakiś obszerny ruch, ale tak ma być. I to oczywiście bardzo wygodnie. Jedziemy.
Artlist dot I O.
Starczy, bo zrobiłem piętnaście albo więcej. Sprawdzić śrubki podokręcane.
Music licensing reimagined.
Na resztę mózgu nie wpadło. Kurczę, na tych much loto, jakby się w stodole się.
Artlist dot I O.
Teraz w tym treningu nie używam nic, ani na kolana kompletnie, ani przy treningu czy tam klatki, czy cokolwiek.
Music licensing reimagined.
Bo to jest też dla mnie taki komunikat, że albo jak coś zaczyna mnie tam łupać, ale mnie nie łupie nigdy nic, to znaczy się, że coś jest za dużo. Teraz ma być, tak jak mówiłem na wstępie, trening taki na pograniczu tego ciężkiego z tym takim lekkim, żeby to też nie było machanie bez sensu, ale to nie ma być zajeżdżanie. To tak wplotę tutaj jako powtóreczkę. No, dobry ciężar starczy. Jednak po małym odpoczynku te przerwy też nie są jakieś mega duże teraz. Tu po czym tu odpoczywać? Ach, z jednej strony rzucę. No, dołożymy trochę, żeby to pogranicze było zachowane. Okej.
Artlist dot I O.
Okej. Wait.
Music licensing
Nawet muzyka dzisiaj nie gra. Kurczę, trzeba będzie śpiewać. <laughs> Jeszcze se. Pod ręką jest taki talerzyk, to niech się nie kurzy.
De confusione sarà per te ti amo. Kto to śpiewał? Jaka liga? To gdzie?
Włoska Serie A, A C Milan.
No. To jest ta piosenka A C Milanu teraz? <laughs> Gdy śpiewa, ja będę ćwiczył. <laughs> Lekki, ja dodałem czy odjąłem ciężar?
Trochę dodałeś, ale siły nabyłeś.
Okej. No właśnie.
Artlist dot I O.
Okej. Okay. Idziemy na wyprosty. Dobra. Jedziemy wyprosty. Tak jak wcześniej mówiłem, mięcho dogrzane to będzie się inaczej robiło. O! Pięknie. O.
Artlist dot I O.
Staram się tutaj, zrobimy sobie trzy seryjki poniżej piętnastu to w ogóle nawet ani nie ma mowy, żeby zejść.
Licensing reimagined.
Gąbeczki są za cienkie.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Wow, dobra. Muchy po mnie łażą, ej. Czyżby to już był czas? <laughs> Kurde. Lecą. Też u was muchy latają? Dajcie znać. Na siłowni. Znaczy się, że jest dobrze.
Artlist dot I O.
Music licensing reimagined.
Kupa kłaków. Jedynie przyjdzie czas, to się człowiek ogoli. Teraz na lato jest dobrze mieć włosy, bo jest chłodniej. Dobra. Jedziemy teraz. Jednonóż, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Tu już noga wyżej. Widzisz tą dziurkę tu? To jest taki wyznacznik, że tutaj wchodzi paluszek. I potem tutaj też. Już się nic nie oszuka. Dobra.
Artlist dot i o. Music licensing reimagined.
Ale wchodzi. Jedziemy druga. I trzecia, nie? O kurde. O. I tu w tym ćwiczeniu, ale spompowało fajnie. Ale też będziecie widzieli od razu różnicę, jak nie wiecie. Ale raczej obstawiam, że wiecie, która noga jest silniejsza, a która słabsza. To w tym ćwiczeniu wyjdzie. Uff, fajnie. Przysiad. Taki przysiad, jaki będzie, taki zobaczycie. I od razu wykroki, dwie seryjki, dziesięć i po dziesięć na nogę, czyli dwadzieścia. Winto. Bez żadnego chodziło. Uuu.
Artlist dot I O.
Okej. Okay. Będzie wychodzić dzisiaj bez żadnego obciążenia.
Music licensing reimagined.
Pauza musiała być.
Artlist dot I O.
Niby taki lekki, kurde, ale czuć. Ale nie jestem zmęczony.
Music licensing reimagined.
Uuu, o kurde. Weszło.
Artlist dot I O. Music licensing Reimagined.
Zakończyłem trening razem z Przemkiem. Na końcu jeszcze widzieliście, były łydki, włączyłem klimę, bo pfu, jest naprawdę godzina dziesiąta dochodzi, a tu już pokazuje trzydzieści dwa stopnie, także jest naprawdę gorąco, dlatego lubię trenować też wcześnie rano, bo mam później spokój, cały dzień rozplanowany, no i nie muszę po tej gorączce. Tak się nauczyłem, tak mi jest ok. Więc na końcu były łydeczki, wracając do tematu, na tych drewnianych podpórkach fajnie się robi, bo lubię z dużym ciężarem. Teraz nie ma dużych ciężarów, ale z dużym ciężarem lubię robić, nie mam tej maszyny do łydki, do łydek, gdzie mogę sobie stać i robić spięcia, a tutaj jest naprawdę taki komfort, bo ta cała stopa jest oparta jak na podłodze, aczkolwiek jest pięta do dołu, niż tam gdzieś na krawędzi czegoś, talerza i gdzieś tam ciśnie wśród stopy. Ja lubię wygodnie trenować i, i lubię czuć e, komfort. Tak by wyglądały nogi, te nogi praktycznie bez zmian, ten trening. Może jak będę miał ochotę, to coś, coś zmienię, albo zrobię sobie jakieś serie łączone, w zależności od tego, jaki dzień będzie, jak będzie mi się chciało e, gdzieś tam e, zrobić inny trening. Cofam sobie, także to się będzie zmieniało cały czas. E, trzymam się tego terminu, początek sierpnia, no to już będzie wszystko uszykowane na tip-top. Zawsze będziecie ze wszystkim na bieżąco, e, bowiem będę informował. Do widzenia. E, będę informował co i jak, jak ten bliżej będzie tego sierpnia, e, to jaki jest plan zorganizowany, jak to wszystko będzie wyglądało. Puh, padnięty jestem, powiem wam szczerze, jadę teraz do Bystrygu, czyli od wielu lat do mojego rzeźnika e, miejscowego w Strzałkowie, gdzie biorę mięcho, kupuję mięcho, kupię sobie kurczaczka. Dzisiaj sobie piersi kurczaka poproszę, żeby mi zmielono i se zrobię takie upieczone, mielone razem z ryżem, bo jedzenie cały czas jest. Uhuhu, wróbelek, uciekaj. Jedzenie cały czas jest e, trzymane, aczkolwiek jeszcze raz powtórzę, jak mam po prostu na coś ochotę, to po prostu jem. Ale ostatnimi czasy to nawet nie mam ochoty ani na burgera. Jedynie co bym mógł zjeść, to pizzę z owocami morza, ale to też jakieś nie za duże ilości. Tak źle, tak niedobrze, gdzieś uciekł ten obraz, tak źle, tak niedobrze, ale teraz jak jest, to jest dobrze. Dobra, śmigam dalej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, subskrypcja i dzwoneczek, stała rytu z rytuału pożegnalna śpiewka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.